Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jurku. Spotykamy się na terenie Sejmu w trakcie bardzo interesującej konferencji, na którym zabrałeś głos i był to głos no, bardzo zwracający uwagę. Czy mógłbyś tak w kilku zdaniach powiedzieć, co jest bulwersującego w tym tak zwanym traktacie z W H O?
Mhm. Starałem się dzisiaj jak najbardziej skompresować to, co moim zdaniem jest najważniejsze w tych dyskusjach. Niestety w trakcie konferencji nie udało mi się tego dokończyć, bo tym najważniejszym przekazem z mojej perspektywy jest to, że, że dysponujemy dzisiaj zestawem danych ze źródeł oficjalnych, które całkowicie przeczą narracji o tym, że przeżyliśmy epidemię czy pandemię jakiejś śmiertelnej choroby wirusowej układu oddechowego. Dane oficjalne z Ministerstwa Zdrowia, z GUS-u są całkowicie sprzeczne z tą narracją. W związku z tym najważniejszą rzeczą z mojej perspektywy jest no, przekonywać do tego, że maseczki, szczepionki, traktat W H O jest jego, ich wspólną, najważniejszą wadą jest to, że są niepotrzebne, ponieważ nie było takiej historii. Ja wiem, jak to jest trudne w przekazie. Ja wiem, jak wielu ludzi, którzy niestety uczestniczyli w tym absurdzie, im jest trudno to zaakceptować, ale takie przypadki się zdarzają. No, dwa dni temu usłyszałem profesora Fala, który był jednym z tych właśnie covidowych celebrytów, dzisiaj chyba przewodniczący Towarzystwa Zdrowia Publicznego, w trakcie wywiadu zapytany o to, żeby powiedział trochę o właśnie o naturze infekcji wirusowych przeziębieniowych, powiedział, że bo teraz pan profesor Fal promuje szczepionki na krztusiec, walkę z R S V wirusami,
Znalazł inny wirus.
znalazł inne pole. Tak, dzisiaj, dwa dni temu, pan profesor Fal mówi, bo infekcje R S V są trzy razy groźniejsze od infekcji covidowych dla osób starszych. Także już się zmieniła narracja. Jak spojrzymy na innych, którzy brali w tym wszystkim udział, no to pana Fauciego już nie ma, zniknął. Pan Ghebreyesus z W H O mówi, że W H O nic nie narzucało, wiele takich wywiadów, mówi, że niczego nie zmuszało. To, to nie on. Jak zobaczymy?
Ga-, gang, gang jest niewinny.
Tak,